dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Marek Papszun opuszczał ten stadion helikopterem przy akompaniamencie oklasków. Wtedy odchodził z Rakowa jako mistrz Polski, a dziś po ponadrocznej przerwie wraca do Częstochowy. Pierwszym domowym rywalem Rakowa w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego była Cracovia, a to oczywiście ostatni mecz drugiej serii spotkań. Zaczynamy od celnego uderzenia Berggrena, z którym spokojnie poradził sobie Ravas. Powrót Marka Papszuna wyglądał bardzo, bardzo spokojnie, bo na kolejną akcję czekaliśmy do doliczonego czasu pierwszej części gry. Jean Carlos centruje na głowę Ante Crnaca i napastnik Rakowa uderza mocno niecelnie. Do przerwy mieliśmy wynik zero do zera. Warto podkreślić, że Raków bardzo słabo radzi sobie z Cracovią w Ekstraklasie. Na dziesięć spotkań wygrał zaledwie jedno, pięć zwycięstw Cracovii i cztery remisy. Druga część gry to już lepsza gra Cracovii. Olafsson do Otara Kakabadze. Kakabadze w polu karnym, Kakabadze sam i Trelowski na rzut rożny. Stały fragment gry rozgrywa Al-Amari z Maigaardem. Maigaard w pole karne, nikt tej piłki nie dotknął i Cracovia prowadzi jeden do zera. Dla Maigaarda to pierwszy gol w P K O Bank Polski Ekstraklasie. No i jak tu nie wierzyć w klątwę, jak padają takie gole. Cała defensywa Rakowa Częstochowa stała jak zaczarowana. Marek Papszun pyta swoich piłkarzy, co tu się wydarzyło, no i trzeba było się brać do roboty, by odrabiać straty w tym meczu. Ante Crnac, na niego tu liczyli wszyscy najbardziej. Dobry strzał chorwackiego napastnika, ale jeszcze lepiej Ravas w bramce Cracovii. Jean Carlos. Jean Carlos decyduje się na indywidualną akcję. Jean Carlos jest już przed szesnastym metrem. Strzał i znów górą golkiper Pasów. W drużynie Rakowa grało dziś dwóch byłych zawodników Cracovii, a więc Kamil Pestka i Patryk Makuch, ale to nie oni byli najbliżej zdobycia bramki. Tu strzał Erika Otieno, strzał niecelny zrobił Marek Papszun zmiany, pojawił się na boisku właśnie Otieno oraz Jonathan Brunes, a więc kuzyn Erlinga Haalanda. Liczyliśmy, że choć odrobinę tej magii norweskiego napastnika tu zobaczymy.
Ale to nie Brunes miał piłkę meczową na nodze, a Rakowica, a właściwie dwie piłki meczowe, bo najpierw obrońca Rakowa uderzał kolanem, broni Ravas, potem jeszcze dobitka i jeszcze lepsza interwencja bramkarza zespołu gości. Ale Raków się nie poddawał, piłka w pole karne, Kamil Pestka! A więc wychowanek Cracovii o krok od pokonania Ravasa. Mecz przedłużony o pięć minut, ale sporo w tym doliczonym czasie było przerw, a więc jeszcze Lampru. Piłkę przedłuża obrońca Cracovii. Strzał Crnaca i oczywiście kto? Henryk Ravas, absolutny bohater drużyny z Krakowa. To jemu zawdzięczają w dużej mierze te trzy punkty pasy. Jemu i Maigaardowi Ravas pod Wawel trafił latem, no i już ten transfer zaczyna się spłacać. Ostatni gwizdek sędziego Kwiatkowskiego. Cracovia znów wygrywa z Rakowem w Ekstraklasie. Cracovia pokonała zespół Marka Papszuna jeden do zera, a więc nieudany powrót na częstochowską ziemię trenera mistrzów Polski z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.